Siemka widzowie. Dzisiaj sobie spróbujemy wbić tysiąc puszek na moim koncie. I potem będziemy mieli trzysta dwadzieścia kredycików. I będziemy mieli wtedy na pewno, czekajcie, czekajcie, przestawię to. Tu macie mój nick. O, przestawię tu. Dobra, potem będę miał, miał tak. Bula i... Nie, czekajcie chwilę. Może nam się to uda zrobić, no to wtedy już będę miał na... Nie, nie będę miał na pewno. Dobra, w ogóle zobaczmy, jakie mamy tutaj y, misje. Na pewno zrobimy El Primo, Colta, Jackie. Mam nadzieję, że nam się uda. No i co? Nie przedłużam i lecimy już y, z gierką. Kon. E, dobra, lecimy tutaj, ja gram. Dobra, widzowie. E, przypominam wam o zostawieniu subika i łapeczki w górę pod tym filmikiem. Musicie napisać w komentarzu, czy chcecie, żebym nagrywał więcej shortsów. Bo pod moim pierwszym shortsem była taka aktywność, bardzo wam za to dziękuję, bo wbiliśmy kolejne cztery suby. Kolejne i rekord wyświetleń i łapek na moim kanale. Tutaj misiek leci na mnie, ale nie, no to wiadomo, no to my gramy na boty na razie, ale będę miał wyższe puszki na tych zadymiarzach na tym koncie. Będziemy grali na już normalnych graczy raczej. Mm.
Somebody call for Surge?
Dobra, gdzie są te trzy drużyny? Ui. No szukaj, o dobra, jest tu Nita, która nawet nie ma szans.
Wow, dude! Wow, that sucks! Not cool.
Eee, oni się tam Nie no, no siedemnaście kilów miałem, nie, nie mieli szans. Dobra. Mamy jeszcze misję Poco, tak. Musimy uleczyć, dobra. Musimy pamiętać o tym, że uleczyć trzeba. Dobra, tam po lewej stronie mamy trzy skrzynki, widzowie. Napiszcie w ogóle, czy gracie może w Brawla. Jestem bardzo ciekawy waszych komentarzy. Bo ja lubię czytać komentarze.
Dobra. Coś przylagowało troszeczkę, ale... Dobra, oby nie lagowało tylko właśnie. Dobra, sześć Q. Bu? Tu był? O kurde, Rosa, Rosa. Eee, to Bibi. No, Bibi, dobry teamek. Mieli, he. Dobra, no nie, no znowu mam tyle cubów. Taki tak. Może ona miała ten po prostu żółty atak. Dobra. Gdzie jest ten team? Okej, Bull. No i Tick. Tika to mam prawie że na hita. Dobra, leczmy cię. O. Chłopę. Chłopę. Chłopę chotu. Będę miał fraga. Co jest? Nie no kurde, bi. Bi go zabiła, no. Ale... Dobra, zrobiliśmy misję Poco. Dobra. czterdziesty pierwszy poziom, sześćset czterdzieści coinsów. Nie to, nie to, nie to, misję, misję. Tu myślę, że już możemy w, w sumie El Primoskiem. Co tu się dzieje w klubie? Mój klan jest od y, zero puszek, ale y, musimy powywalać. Y, trz-, dwie osoby wywalimy. Mm, dobra, zacznijmy od góry. Tutaj dobrze, dobra aktywność Alanixa. Yy, dobra, B dwa. Na pewno wywalasz z tego klubu. No taka nieaktywność, no to... Dobra, myślę, że Dywytycyki też go wywalimy. No Slejka, proszę. Bardzo. Na pewno też cię wywalamy.
I'm so overpowered about this.
Mm. Fejlaszek to ma siedem dni. Dobra, jeśli Fejlaczek. Możemy wywalić. A nie, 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 nie. Alanixa wywalimy. Alanix. Papa. Dobra. Tylko widzicie. Mamy już y, dwudziestu sześciu członków, także widzowie, kto chce, to niech y, dołącza. Bardzo gorąco zapraszam. A my już lecimy z kolejną gierką o tysiąc pucharków. Dobra. Mamy Jessie. No, na pewno wygram. Ojej. Dobra.
Will I put my friend?
Fajną ma tą animację w ogóle ten El Kraz... Dobra, lecimy po te dwie skrzynie. Pyk, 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 pyk. No nie, no Jessie na blisko. O nie, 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 nie.
Where will I put my friend?
O kurde, zabił mnie raz. Bot mnie zabił, no nie. Nie wiem, to nie jest prawdziwy bot, ale... Kurde, giniesz, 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 chłopie, giniesz, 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 giniesz. Nie no, nie. Nie mów. Nie no, przeżył, no dobrze, brawo, chłopie. No dobra, dobra, robisz to. Ja, ja, dobrze, zrobiłem to.
I put my friend?
Sorry, ale nie słyszałem. Dobrze, haha. Bardzo ładnie. A se zagram ponownie. A co mi tam? A co mi tam? Dobra, kolejna giera razem z Surge'em. Ej, bardzo fajnie.
Showtime.
Dobra. Lecimy, bo te dwie skrzynki. No dobra, Brock będzie naszą... A nie, dobra, będziemy mieli jednak. No nie, no zebrał, no co za... Niegrzeczny chłop.
Showtime.
Jezu, nie, nie. Ze mną? Zaraz.
El Primo!
Ej, ile Q znowu wyleciało.
Showtime. El Primo! Buenas noches.
Co jest? <laughs> Ej, fajny ten gadżet. Podoba mi się. No dobra, wyjdźmy też. O, dobra, ostatni start drop. No nie no, znowu rzadki widzowie. No dziś na tym koncie miałem bardzo rzadki, rzadki i rzadki właśnie teraz. No. Ojeju, ale mi telefon. Dobra. sto osiemdziesiąt pięć y, punktów mocy. Ulepszamy sobie El Primosa. Dobra, jednej puszki nam brakuje do czego, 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 czego? No pięćdziesięciu punkcików mocy. Czyli brakuje nam sto pięćdziesiąt jeden y, pucharków. Dobra, możemy w sumie Barleya sobie ulepszyć.
Przecież Barley to jest też spoko postać. O, i też na, m- możecie napisać w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony zadymiarz. Oczywiście jak gracie w Brawla, no jak nie gracie, no to w sumie też możecie napisać. Oczywiście jak znacie postacie. O, znacie postacie, fajny rytm, znacie postacie. Mhm. Dobra. <clears throat> Rozwalamy. Dobra, cztery drużynki już się tam dobrze pokonują. Nie no, Max, po co ty tu już? W sumie dobrze, że tu przyszła, bo dała nam plus Rubika. Dobra, Surge tu pokonuje, Jackie nie ma szans na nich. Dobra, ulti wleciał. eight bit. Nie bij mnie. No, no eight bit. Nie wiedziałem się. Więcej procent szans na przeżycie. Hmm, hmm, hmm. W ogóle oni są w tym krzaczku, ojej. O dobra, po co ta Rosa w ogóle? Nie wiem, nie wiem, nie. Okej. Brock i Rosa. Nie, nie bij jej, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij. No kurde no. Ja chciałem. <laughs> Dobra. Mamy to. Tutaj pięćset pięćdziesiąt punkcików. Kogo możemy ulepszyć? O, no dobra, możemy. Spoko. Roje, Barleya. Sorry. Po prostu plącze mi się język od tych postaci. Dobra. Po tej gierce już powinniśmy mieć Bulla. Mm. Także to będzie moja jedenasta postać na moim, no możemy powiedzieć, nowym koncie. No, no, ile z tydzień? Nie no, więcej niż tydzień, troszkę. Trosz, ale tak troszeczkę więcej niż tydzień. O nie, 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 bro. Nie bij. Dobra. Jezu, jaka tu będzie fajna zadyma. Patrzcie. Ha! Nie no, El Primo
Face the future. Showtime.
grubej rury.
Go kick some.
No, lecimy na Edbita, bo będziemy mieli już czternaście kubów. Tak, no nie, zrespił się Frank. O nie, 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 nie zabijesz.
Ech. Dawaj, Jackie. Ile ma życia? trzynaście i pół tysiąca. No, taki Frank na jedenastej mocy. Ja cię kręcę. Dobra, no gdzie oni są? I starczą jeszcze by był ten Frank. Jezu. No kurde, no nie kampcie, ludzie. To wam nic nie da. No, ja myślę, że... Oho, znaleźliśmy was. Dobra, chodź tu, Bull. Weź się zajmij tą Coletą. Albo dobra, ja się już zajmę. Nie, nie, nie. No dobra, przynajmniej ważne, że wygrali. No, tylko malusia Colette, no to nie miała szans na mnie. Dobra, robimy zagraj ponownie, bo jak wyjdziemy, to, będzie, to zostaniemy powyżej yy, tysiąca. Mam tylko dwa żetoniki, dlatego po, ponad tysiąc. O, Barley, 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 Barley. Nie no, myślę, że też gramy na esie. Nie, no taki, takie warzywo. Które mi tylko cuby kradnie. Nie wiem, po co ty tu lazłeś, chłopie. Barley, nie idź tu. Idź już po te skrzynki, co gdzieś tam mogą być. Tropię, tropię, tropię. I nic nie wytropiłem. No, co, Koletka? Chcesz mojego Barleya? Hmm. To, że Barley jest słabiutki na blisko, bo jest nie wiem kim. A, bo jest rzucającą postacią, to chciałem powiedzieć właśnie. No chodź tu. Jackie, dobry piesek. Jackie, ty mój dobry psi. Ja! No nie! O, kubik. Mogłem wyjść. Barley mi strajki sobie. Uuu, uuu. Gdzie jesteście? Nie. O, tam jest Gejlik i sam jest Gejlik. Co? Kim on jest? Mm. Mm. O, co w tym jednym krzaczku kampiła? Yeah! Yeah, ale to jest triggered. Dobra, bardzo ładnie.
Tysiąc ile? Tysiąc czterdzieści. Mamy bulika, ale najpierw dziesięć gemów. Bulik, siemanko, ból. Fajnie, fajnie. Dobra, bardzo rzadki. I myślę, że tu możemy bitka, bitka. Dobra, mamy już sześć kredytów, no i bardzo dużo. Nie no, nawet Bula nie możemy ulepszyć. Mamy może inne jakieś misje? Nie. Dobra, widzowie. Czas pójść sobie na zadymkę. I myślę, że pogramy z taką szelką. Oczywiście ja wolę mieć skina, nie grać bez skina. <laughs> Skin zawsze coś. Dobra, muszę wiedzieć, ile trwa ten odcinek. Ile, ile jeszcze dwadzieścia minut? Nie, no szesnaście. Mm, bardzo, bardzo się zapowiada. Dobra, łatwiutko. Dobra, tutaj mureczek. Aj, no i ja też rozumiem. No, no, ten Frank nie umie podawać. Porę w ogóle podał bardzo. Jezu, czemu mi tak laguje? Nie, nie. No co jest? No nie, nie, nie chciałem używać ulta, widzowie, bo nam całą ścianę zniszczył. Dobra, każdy z nas tu ma ulcika, ulcika. Ej, no Frank. Co ja zrobię? No nie, no weźcie, bijcie ich, bij, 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 bij. No strzelaj to, chłopie. Tam to strzelił, może. Jest! Go! Prime.
Let's go!
Mm.
Dobra, S. Ładnie, ładnie. A próbujmy dobić dwudziestą rangę. O kurde. Ej, dawajcie. Rekord łapek pod tym filmem i w jeden dzień dobijam dwudziestą piątą rangę na szelce. Ale to musicie pobić rekord łapek, czyli powyżej czterdziestu sześciu. Czy tam siedmiu łapek w górę. W górę, nie w dół. Pamiętajcie o tym. To jest bardzo ważne. Bo jak nie będzie łapeczek, to nie będzie filmów. O nie, szelka tutaj. Dobra, tutaj szelka mi nic nie zrobiła za bardzo. Się no, zrobiła, zrobiła. A, ja, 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 ja. What is... O nie, bo dobra, jeden zero, no. No czasem się trafiają takie boty, że no, nawet jak są tam zwykłe, i tak nie mogą gola strzelić. Nie, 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 nie. Kurde, a byłem tak bliziutko, żeby tego ulta już. Aj, aj, aj. Nie będzie. Jest! Weź szelka, stąd spadaj. Ja muszę gola strzelić. Jezu, rozwal! Chłopie! A, nie ma. <laughs> Nie. Ej, dobra, szelka jakoś rozwaliła mnie. Jest gol, widzowie, prime. Dobra, dwadzieścia minut odcineczek. No. Pamiętajcie, no, dwudziesta piąta ranga może czekać. Nie, nie myślcie, że jestem taki cienias, tego nie robię. No, jeśli pobijecie rekord łapeczek w górę, no to na pewno to zrobię. Dobra, ja już nie gadam o tym, bo... O nie. Yeah, czy coś ty narobił, Darium? Dobra, wyjdźmy z tej gierki. Brakuje nam dokładnie stu dwudziestu puszek. Wbijemy to, widzowie. Wbijemy to. Dobra, widzowie, wierzę w to, że wbijemy. No dawajcie. Wczytuj się, wczytuj się. Wczytuj się, wczytuj się, wczytuj, wczytuj, wczytuj się, wczytuj się, wczytuj się. Dobra. Dobra. Mamy to dobić.
El Primo i Daryl. O nie, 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 nie. Dobra, Nita. Nie leps tego. Wieloryba. No to ma taki dziwny dźwięk. Nie no. Jezu, po co ja? Nie no, co jest grane w ogóle? Nie no kurde, jeszcze nam szelka. Widzowie, to jest jakieś... Że oni nic nie robili. Możemy tak... Możemy tak szybko się poddawać. Primo. Dobra, uciekł. Dobra. Mm. Dobra, tutaj. O nie, o nie. dziewięćdziesiąt osiem H P. Czy tam... Dawaj, Nita, Nita, wywal to proszę. Dobrze, Nita, dobrze. Ten głupek wreszcie poszedł sobie. Jest. Weź Nita. Nie, nie! Czemu ja piłkę miałem? Nie zgadzam się z tym. No głup. Spadaj ty wielorybie! Daryl poszedł za niedźwiedziem. No nie wierzę w to. Widzowie, ty, wy to widzieliście? Co widzieliście w ogóle? Nie no, widzowie. Jest bardzo, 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 bardzo dziwne, no. To tak nie może być. Nie może tak być. Dobra, mamy ulta. O nie, o nie. Dobra, leżysz. Fajny skin do Edgara. W ogóle gramy skinem. Widzowie tylko. Dobra, widzowie, lekkie cięcie, mama do mnie dzwoni. Widzowie, gol! Strzeliłem gola. Akurat. Więc nie wiem, może wy po prostu mi szczęście nie dajecie. Co jest? Jak ta kula go... Nie no. O Jezu, jakby go ta kula zabiła. Ojej. Dobra, mamy pierwszą bramkę.
No nie no. Jezu, ta kula jest taka dobra, no. Dobra. Nie, nie, nie do baza. Dobra, on leży. Dobra, Jezu się podrapałem. Dobrze, Alex! Brama! Brawo, Alex. Także widzowie, to myślę, że jest ostatnia gierka w tym odcinku. Nie, chociaż dobijmy sobie do dziewięćset puszek. dziewięćset, tak. E, dobra. Dobra, lecimy tutaj. Szybko, mała mama, mama. Yeah, boy. Navioli Brawl Stars. jeden zero. Let's go. Nice. Dobrze, Alex. Dobra. Zobaczmy, ile mamy puszek. szesnasta ranga na Szelce. Super. osiem puszek nam brakuje, także widzowie, to będzie nasza ostatnia gierka i zagramy bólem. Zagramy jeszcze bólem na, na pierwszej mocy. Nie pamiętam, kiedy bym bólem grał na pierwszej mocy. Ja to było tak dawno.
I'm in charge. You wanna brawl?
Nie no, zabije mnie! Nie no, ej. Sorry.
Not funny.
Lecimy, lecimy to.
You wanna brawl?
Hej, hej, let's go.
Not funny.
Nie no. Co ja mam zrobić teraz? Dobra, no dobrze, że nie trafimy to, to to.
Don't mess with the bull.
Oj, oj, oj. Teraz się chyba chciałem popisać. Pięk, pięknie, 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 Dave. dziewięćset puch. Mamy to. dziewięćset pucharków. Już mam klub. Dobra, widzowie, trzymcie się. Siema.